Hej, witam. Zapraszam Cię na nasz kolejny program dziesięć minut. Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak modlić się efektywnie, co to znaczy efektywna modlitwa w życiu człowieka. I to jest proste w sumie, ale też trudne. <laughs> W zależności od tego po prostu, jak na to patrzymy. Nasz umysł generalnie ma swoje myśli. To, to emocje, intelekt, nasze rozmyślanie mają swoje myśli. I to, ta głowa o czymś myśli cały czas. No tak nam się wydaje w ogóle, że coś robimy, coś gdzieś idziemy, to o czymś myślimy. Nawet jak złapiemy się w takim chwili, że o, nie wiem, coś taka pustka przychodzi też, to, to, to musimy zwalczyć, dlatego że Bóg chce, żebyśmy mogli mieć myśli Boże. Bóg mówi, że kochaj Boga sercem, całym swoim umysłem, całą swoją duszą, ze wszystkich swoich sił, a bliźniego jak siebie samego. Pierwsze przykazanie to jest miłości z drugim. To są, to jest nakaz, to nie jest e, sugestia, tylko to jest nakaz. Czyli jak możemy to zrobić? Jak to jest możliwe? Jeżeli mamy na przykład problem z czymś, jeżeli przychodzą do nas jakieś tarapaty, kłopoty, załóżmy w życiu, masz problem załóżmy czy ze zdrowiem, czy z relacją, czy z finansem, czy załóżmy modlisz się o dane terytorium i, się nie, nie widzisz zmiany na razie i po prostu modlisz się o rodzinę, modlisz się o innych ludzi i jak modlić się modlitwą taką, która po prostu przynosi efekt, przynosi skutek. Otwórzmy list do Filipian. Słowo Boże jest żywe, jest skuteczne, jest ostrzejsze niż miecz obosieczny, przeszywa najskrytsze zakamarki serca. To jest Hebrajczyków cztery dwanaście i, i list um, Ewangelia Świętego Jana jeden mówi, że na początku było Słowo, Słowo było Boga, Bogiem było Słowo. Chcemy poznawać więcej Boga, musimy mieć porównanie w naszym sercu, musimy mieć myśli, które są zgodne z tym, co mówi Pismo Święte, z tym, co mówi Słowo Boże. Ale jak my możemy to rozróżniać, jeżeli po prostu mamy w danych kulturach panują różnego rodzaju poglądy, światopoglądy <laughs> i w ogóle inne rzeczy. Bóg mówi mieć, miej bibli, biblijny pogląd, czyli w każdej sprawie jest bardzo ważne, żeby mieć po prostu pogląd Boży. Ale skąd to możemy wiedzieć? To nie zawsze jest takie automatyczne, że przychodzi, prawda? My musimy nad tym popracować, dlatego otwórzmy list do Filipian cztery i przeczytamy sobie z Pisma Świętego. Kup sobie swoje Pismo Święte, zaznacz sobie po prostu, weź sobie długopis kolorowy, zaznacz sobie kredkami to, co Bóg do ciebie mówi. To jest podręcznik do studiowania, to jest słowo życia, które nie jest w literze żywe, ale staje się żywe, gdy jest objawione w twoim czy w moim sercu. Gdy Bóg przychodzi i to słowo staje się żywe i mówimy, o, tak ktoś powiedział, eureka, nie? Czyli po prostu słowo objawia się, Bóg przychodzi i to słowo objawione staje się życiem, się nazywa rema. Słowo, które jest napisane w Biblii, w Piśmie Świętym jest logos, ale gdy jest objawione w naszym sercu, staje się słowem rema i, i po prostu my żyjemy takim słowem. Jak coś po prostu jest, mamy przekonanie do czegoś, to pójdziemy pod prąd, zaprzemy się wszystkiego po prostu i pójdziemy i będziemy walczyć o tą sytuację, o tą osobę, o tą sprawę, bo po prostu wiemy, wiemy, wiemy ponad wszystko, że prawda, że tak jest. I to rema Bóg nam daje przez objawione Słowo Boże, które Pan objawia do nas. List do Filipian cztery, W Nowym Testamencie mówi nam tak, od wersetu szóstego, cztery, sześć. Nie troszczcie się o nic. Okej? Na tym możemy sobie całe życie siedzieć. Nie troszcz się o nic. Wypisać sobie na czole, wypisać sobie na ręce, tak jak Żydzi sobie wypisywali wszędzie w ogóle. I nosili ze sobą w ogóle wypisane Słowo Boże i spoglądali na to Słowo Boże. Nie troszczcie się o nic w łazience, na lustrze, w kuchni, w kuchni, gdziekolwiek wejdziesz przy wyjściu, przy wejściu. Napisz sobie na, na, na nadprożach swojego drzwi, drzwi i powiedz sobie, nie troszczcie się o nic. Ani ty, ani ktokolwiek, kto przychodzi w twoje otoczenie, żeby się o nic nie troszczyć. Czy to jest łatwo? Nie. Ale czy to jest możliwe? Tak, Bóg powiedział, że wszystko jest możliwe dla wierzącego, czyli my musimy zaufać Bogu. Bóg powiedział, nie troszczcie się o nic, czyli po prostu mamy możliwość, to jest nasza, to Bóg nam nakazuje, On nawet nie mówi, że nie możesz o nic się nie troszczyć, tylko nie troszcz się o nic. Bóg nakazuje nam, żebyśmy się o nic nie troszczyli. Ale we wszystkim, w modlitwie, w błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu, czyli sprawy jakiegokolwiek rzeczy, które po prostu zamącają nasze umysły, finanse, że musisz zapłacić jakieś rachunki, zdrowie, jakieś tam inne rzeczy, relacje, o ktoś tam w ogóle gdzieś się pokłócił z tobą, czy się nie odzywa, czy cię zranił, da, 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 <laughs> i w ogóle jeszcze jakieś inne. Okej, to są, to są rzeczywiste rzeczy. Ja nie mówię, że ja się śmieję z tego, ale Ale, ale po prostu śmiech w życiu człowieka daje nam po prostu siłę i radość do przeskoczenia, do pokonania tych rzeczy. Bóg chce, żebyśmy byli silnymi ludźmi, nie ludźmi, gdzie emocje będą po prostu wpływać na nas, ale Bóg chce uświęcić nasze emocje, żeby poprowadziło nas serce, żebyśmy mogli po prostu, czy deszcz będzie padać, czy słońce będzie świeciło na, na niebie, po prostu my będziemy podejmować decyzję, że my idziemy do przodu i ufamy Bogu, prawda? Czyli Bóg mówi tak, że nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie, w błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. Czyli Bóg chce, żebyśmy wszystkie prośby, jakiekolwiek przychodzą, żebyśmy mogli powierzyć Bogu, oddać je Bogu. Nie trzymać w sobie, ale powierzyć. Bóg mówi, jeżeli powierzamy, to przychodzimy, zwierzamy Mu się, zostawiamy. Mówię, Panie Boże, pokaż mi, co Ty myślisz o tej sprawie. Ta sprawa po prostu mnie dotyczy, jest w moim sercu, ja nie wiem, co z nią zrobić i po prostu ja chcę Ci ją oddać, chcę powierzyć troski swoje Tobie. I chcę o nic się nie martwić. Naucz mnie, Panie, jak mam się nie martwić, jak mi lekarze mogą mówić takie i takie jakieś diagnozy, inne rzeczy. I to są poważne rzeczy, bo to się manifestuje. To, co słowo, które przyjęliśmy, nawet słowo strachu manifestuje się. Ale Bóg chce wprowadzić słowo wiary, które po prostu wywali korzenie niewiary, wywali korzenie tego, co się manifestuje, słowa, słowa strachu, bo, bo Bóg jest Bogiem nie strachu, ale wiary. I Bóg powiedział, że miłość doskonała usuwa wszelki strach. I dlatego my musimy przyjmować tą miłość. To nie jest, to nie jest, że musimy sobie za nią zapracować, ale to jest za darmo. Spędzać czas z Bogiem, wyciszyć swoje serce, wyciszyć swój umysł, wyciszyć swoje emocje, przyjść do takiego miejsca, spędzić z sobą Godzinę, pół godziny, przyjść do miejsca ukrytego, czy to w kościele masz taki czas, czy u siebie w sypialni, czy gdziekolwiek indziej, czy w parku. Zatrzymaj się i powiedz: Boże, pokaż mi, jak mogę przezwyciężyć tę górę w moim życiu. Bo Bóg jest Bogiem, który chce efektywnej modlitwy. Bóg nie jest Bogiem, że my się modlimy i nie widzimy skutku. Nie, to nie jest Bóg. My musimy zacząć modlić się efektywnie. Bóg nie jest modlitwą regułek, ale Bóg jest modlitwą serca i Bóg do każdego w inny sposób będzie mówił, bo miłość Boga Ojca przychodzi do nas. Pan Jezus się objawia przez objawione Słowo Boże, a Duch Święty przyjm-, przychodzi i przy-, przejmuje kontrolę. Przychodzi jak rzeka, przychodzi jak wiatr, przychodzi w taki sposób po prostu, że się dziwimy. I Bóg na przykład nam daje słowo, które powtarzamy godzinę, pół godziny. Bóg nam daje pieśń, którą nigdy nie śpiewaliśmy. Bóg nam daje łzy w oczach, Bóg nam daje śmiech, krzyk, płacz. Bóg nam daje westchnienia. Bóg jest Bogiem, który po prostu jakkolwiek On chce. Duch Święty działa w bardzo różny sposób. Jak w Dziejach Apostolskich dwa przeczytamy, jak przyszedł Duch Święty, to ludzie zostali napełnieni i, i wszyscy na nich patrzyli, bo się, im się wydało, że oni są pijani. Jak Duch Święty przychodzi, to jest bardzo dziwne dla, dla ciała, dlatego że ciało jest przyzwyczajone się cicho, spokojnie, opanowuj się tu i w ogóle. My, prawda, próbujemy kontrolować ciałem to, co em, czasami mamy taką, czasami chce nam się zakrzyknąć, czasami chce nam się kogoś przytulić, czasami chce nam się kogoś pocałować, objąć, powiedzieć dobre słowo, ale czasami mówimy nie, to nie wypada, prawda? I ciało jak gdyby kontroluje to, co blokuje, to, co Duch Święty chce działać. Dlatego musimy zezwolić, uwolnić i nauczyć się po prostu, jak Duch Święty działa i zezwolić, żeby Duch Święty prowadził nas. Dlatego wers szósty mówi, nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i w błaganiach z dziękczynieniem. Czy mamy się modlić, błagać, prosić Boga i dziękować Mu. Jak coś już oddałeś Bogu, to powiedz, dziękuję Ci, Panie, że otrzymuję. Dziękuję Ci, że już przychodzi odpowiedź. Tak jak Daniel modlił się w Księdze Daniela, możemy przeczytać, on modlił się i odpowiedź od razu już została usłuchana, ale była walka w niebiosach i dwadzieścia jeden dni aniołowie, którzy nieśli odpowiedź od Boga, którą dla Daniel zaczął prosić Boga i aniołowie mówili, okej, Bóg wysłuchał i zesłał mu odpowiedź przez aniołów. Ale walka była w sferach niebieskich, gdzie po prostu aniołowie z demonami walczyli, a żeby mogli po prostu przejść i przynieść to, co, o co Daniel prosił. I dlatego my czasami odpowiedź Boża przychodzi od razu, bo jest, jest niebo otwarte i są trzecie niebiosa, gdzie po prostu są sfery demoniczne. To jest usunięte, a czasami są rzeczy takie po prostu ciemności, przez które aniołowie muszą się przebić. Bo Bóg jest stworzeniem wszelkiego, ca-, całego wszechświata, ale ze względu na Adama i Ewę, ich nieposłuszeństwo, tu trzecie niebiosa, bo jest pierwszy, są niebiosa w górze, są, są takie trzecie, drugie niebiosa i jest ziemia, prawda? I w tych niebiosach tutaj, gdzie przychodzą czarne chmury, tam panują demony, które próbują atakować, które próbują blokować, które mówią, czy naprawdę ci Bóg powiedział, przychodzą pokusy i próbują wywalić z umysłu człowieka to, co Bóg dał. Ale jak my się złapiemy Słowa Bożego, powiemy nie, bo Ty powiedziałeś, Panie, tak jak Pan Jezus był kuszony. I On powiedział, nie, bo Ty powiedziałeś. Bo Słowo Boże mówi, że człowiek nie żyje samym chlebem, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
I jak my trzymamy się Słowa Bożego i ogłaszamy to, co Bóg do nas mówi, to przychodzi zwycięstwo. Więc, więc módlcie się o wszystko, nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim z dziękczynieniem, w błaganiach zanoście prośby wasze Bogu. I potem werset siódmy. A pokój Boży, wtedy dopiero przychodzi pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum. Strzec będzie waszych serc i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Pokój przewyższa wszelkie rozumowanie. Rozumowanie, dopóki bierze górę, pokój Boży nie może przyjść w pełni, bo rozumowanie patrzy zmysłowo, co czuję, co widzę, jakie sytuacje, a Bóg mówi nie, wiara. Zobacz, co jest ponad tą górę. Wespnij się na Tatry, wespnij się na Mount Everest, wespnij się na Pieniny. Jakakolwiek góra, pagórek, duża, mała jest przed tobą. Bóg mówi, to nie jest góra, żeby cię powalić, ale tak jak Wańka, wstańka, ruska lalka, podnoś się, uwierz Bogu i powiedz za wszystko dziękuj, z prośbą, z dziękczynieniem, w błaganiach, przychodź do Boga i proś, a pokój Boży będzie wyższy. Pokój Boży przewyższa wszelki rozum i strzec będzie waszych, y, waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Czyli Bóg jak przychodzi ze spokojem, to On, on strzeże, On ochrania nasze myśli, że wszelkie złe myśli nie mają wtedy dostępu. On ostrzega, On ochrania nasze myśli i nasze serce. I Bóg chroni nam w swoim pokoju. Jak mamy supernaturalny pokój, to wtedy nawet jak burza przychodzi. Pokój jest potrzebny wtedy, kiedy jest niepokój na zewnątrz. Kiedy jest pokój na zewnątrz, to wszyscy mają pokój, ale kiedy jest panik, panika się dzieje naokoło, to Bóg chce, żebyśmy my mieli supernaturalny pokój w sercu, prawda? I dlatego po prostu to jest bardzo ważne, żebyśmy mogli ten Filipian cztery, sześć, siedem, osiem czytać codziennie i wzrastać po prostu w tym. I wtedy dopiero będziemy mogli werset osiem myśleć o tym, co poczciwe, szlachetne, sprawiedliwe, mądre, chwalebne, co jest godne pochwały. Także niech Cię Bóg błogosławi i, i wzrastaj w mądrości, w miłości i przyjmij pokój Pana przez modlitwę. Ucisz się, spędź z Bogiem z pół godziny przynajmniej dziennie, rano w ciągu dnia wycisz się. Powiedz: Boże, oddaję Ci Twoje troski. Panie, proszę Cię o to, żebyś dał mi w tym tygodniu każdego dnia chwilę, gdzie mogę po prostu nie regułki odmawiać, nie wyklepać coś, ale spędzić z Tobą czas, rzucić siebie troski i powiedzieć: Panie, Ty mów do mnie. Więc życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem, a Twoja modlitwa będzie bardzo efektywna, bo Bóg zainteresowany jest najmniejszym Twoim problemem i największym i On Ci odpowie na to, bo Bóg nie jest głuchy, Jego ręka nie jest za krótka. On jest dobrym Bogiem, który Cię bardzo, bardzo kocha. Jesteś wspaniałą osobą i dzięki, że jesteś. I dzięki, że jesteś przykładem dla wielu. Z Bogiem, cześć. Gosia.